Jest piątek, 15 września, tu Business Update. Dzień dobry, zaczynamy. A u nas dzisiaj m.in. płaca minimalna od stycznia w górę. Europejski Bank Centralny podnosi stopy procentowe w obawie przed rosnącymi cenami żywności i energii. Polska ma szansę stać się liderem produkcji wodoru.
Business Update. Zacznij dzień z przewagą.
Zaczynamy od podsumowania rynków. WIG20 wzrósł o 0,93% do niemal 1968 punktów. Najmocniej wśród blue chipów rosły kursy akcji spółek surowcowych, takich jak JSW to 7% i KGHM Polska Miedź o 4,45%. Na szerokim rynku uwagę zwraca wzrost notowań Ciechu to ponad 21% do 54 zł za akcję. To reakcja na wezwanie ogłoszone przez akcjonariusza Kai Chemistry, który zamierza przejąć kontrolę nad wszystkimi akcjami spółki. Wczoraj wieczorem złoty ponownie osłabiał się. Za dolara trzeba było zapłacić 4,35, a za euro 4,63. Ropa ponownie drożała o 2%. Dodajmy, że Polski Instytut Ekonomiczny ocenił, że wysokie ceny ropy zagrażają światowej gospodarce ponownym wzrostem inflacji. Bitcoin zwyżkował o około 1,8% do 26 700 dolarów.
Gospodarka i makroekonomia.
Zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami rząd przyjął rozporządzenie w sprawie płacy minimalnej w 2024 roku. Od 1 stycznia wyniesie ona 4242 zł, a minimalna stawka godzinowa to będzie 27 zł 70 groszy. Kolejna podwyżka planowana jest na 1 lipca. Stawki minimalne wtedy wzrosną odpowiednio do 4300 zł i ta godzinowa do 28 zł 10 groszy. Centrum Informacyjne Rządu podało, że liczba osób objętych podwyższeniem minimalnego wynagrodzenia to 3 600 000. Europejski Bank Centralny podnosi stopy procentowe o 25 punktów bazowych. Stopa podstawowych operacji refinansujących kredytu i depozytu to teraz 4,5%, 4,75% i 4%. Prezes EBC Christine Lagarde oceniła na konferencji prasowej, że czynnikami ryzyka dla wzrostu inflacji są żywność i energia. Komisarz Unii Europejskiej do spraw energii Kadri Simson oceniła, że przed nadchodzącą zimą Unia znajduje się w lepszej sytuacji energetycznej niż przed rokiem, jednak nadal występują pewne ryzyka. Premier Rumunii ogłosił, że rumuńscy rolnicy, którzy ponieśli straty w następstwie importu taniego zboża z Ukrainy, dostaną odszkodowania. W sumie łączna kwota tych odszkodowań to 60 milionów euro. Reuters podał, że w pierwszym półroczu inwestycje zagraniczne w Niemczech zanotowały znaczący spadek. Wyniosły tylko 3,5 miliarda euro, podczas gdy rok temu było to, uwaga, ponad 34 miliardy euro.
Biały Dom ocenił, że działania Chin mające na celu wprowadzenie i rozszerzenie rządowego zakazu dotyczącego używania iPhone'ów stanowią próbę odwetu wobec Stanów Zjednoczonych. Premier Armenii poinformował, że jego kraj ratyfikuje rzymski statut Międzynarodowego Trybunału Karnego. Zgodnie z tym statutem Putin mógłby zostać aresztowany w Armenii na podstawie marcowego nakazu z Trybunału w Hadze.
Informacje biznesowe.
Polska jest piątym na świecie i trzecim na terenie Unii producentem szarego wodoru. Wynika z raportu EY i firmy Hynfra. Jak wskazują eksperci tych firm, Polska może stać się liderem wodorowej rewolucji. Sąd zaakceptował układ producenta Rajstop Gatta spółki Ferax. 100 milionów złotych nieuregulowanych zobowiązań doprowadziło spółkę do sanacji 2 lata temu. Ryanair negocjuje nowe warunki dla lotniska w Modlinie. Chce tam niższych stawek i rozwoju portu. W zamian natomiast, jak informuje Puls Biznesu, miałby latać także z Radomia. Wywodzący się z Czech Petexpert otwiera oddział w Polsce. Firma specjalizuje się w oferowaniu ubezpieczeń, które obejmują koszty leczenia weterynaryjnego w przypadku wypadków i chorób zwierząt. Największy w Niemczech dostawca mebli dla IKEA, zakłady Maja w północno-wschodniej Saksonii, zostaną zamknięte z końcem tego roku. Powodem jest niewystarczający popyt mieszkańców Niemiec na nowe meble. Jak informuje serwis dla handlu, spadek poziomu sprzedaży mebli doskwiera również polskim firmom.
Fuzje i przejęcia, inwestycje i venture capital.
Chiński Tencent sfinalizował przejęcie polskiego producenta gier Techland. To duża transakcja, o której mówiliśmy w Business Update. W zarządzie polskiej spółki zasiedli już przedstawiciele firmy z państwa środka, a sprzedawany pakiet 67% udziałów właściciela Pawła Marchewki wyceniany jest według Pulsu Biznesu na 6 miliardów złotych. Enea nie zaakceptowało oferty Skarbu Państwa w sprawie nabycia LW Bogdanka po 45 zł za akcję. Łącznie kwota za spółkę miałaby wynieść 988 milionów złotych. Zarząd spółki stwierdził, że odpowiednia wartość to co najmniej 72 zł 28 groszy za akcję. Jak informuje serwis Bankier, transakcja miała zostać uregulowana w formie skarbowych papierów wartościowych przekazanych za pośrednictwem Funduszu Reprywatyzacji. W dalszym ciągu trwają negocjacje, a kurs Bogdanki wczoraj wzrósł o 7,5%.
Prawo i podatki.
To sprawa, o której wczoraj dużo się mówiło i na pewno będzie jeszcze szeroko komentowana. Natomiast my w Business Update jedynie odnotujmy. 7 osób usłyszało zarzuty w związku z tak zwaną aferą wizową, poinformowała prokuratura krajowa. 3 z nich zostały tymczasowo aresztowane. Prokuratura nie ujawnia o nich żadnych informacji. Na konferencji prasowej podano jedynie, że te osoby nie zajmowały kierowniczych stanowisk w MSZ. Tym ruchem prokuratura odpowiedziała na medialne doniesienia o przyznawaniu polskich wiz za łapówki w kilku państwach na Bliskim i Dalekim Wschodzie.
A teraz ważna sprawa dla pacjentów i prywatności. Zgodnie z obowiązującą od 6 września nowelizacją przepisów o prawach pacjenta i Rzeczniku Praw Pacjenta poszerzona została lista miejsc, w których placówki medyczne mogą instalować monitoring. Nowe przepisy, jak analizuje portal Rynek Zdrowia, pozwalają szpitalom, hospicjom czy zakładom opiekuńczo-leczniczym na instalowanie monitoringu również w pomieszczeniach, gdzie są udzielane świadczenia zdrowotne. Co ważne, szpital będzie mógł nagrywać pacjentów bez ich zgody. Zespół reagowania na incydenty bezpieczeństwa komputerowego Komisji Nadzoru Finansowego ostrzegł przed wyłudzeniami poświadczenia logowania do kont Facebook. Organ wskazał, że cyberprzestępcy informują użytkowników o konieczności podjęcia działań, w rzeczywistości jednak przekierowują na fałszywą stronę. Komisja Europejska przedstawiła propozycję, zgodnie z którą podstawa opodatkowania dochodów osiąganych przez największe grupy kapitałowe w Unii byłaby konsolidowana według wspólnych zasad. W ten sposób określony wynik finansowy miałby być następnie przypisywany odpowiednio poszczególnym członkom grupy. Nowe przepisy mogłyby wejść w życie od 1 stycznia 2026 roku.
Dane i badania rynkowe.
Do niemal 40 miliardów dolarów w 2028 roku wzrośnie wartość europejskiego rynku rowerowego, szacuje Polski Instytut Ekonomiczny. Polska jest piątym największym producentem jednośladów oraz ósmym pod względem wielkości eksporterem rowerów w Europie. Ponad 53 miliardy złotych wyniósł w 2022 roku przychód polskiego rynku odzieży i będzie rósł z roku na rok, informuje PARP. Za ponad 78% tej kwoty odpowiada sprzedaż w sklepach stacjonarnych. 6 nowych prywatnych akademików dla 3000 studentów ma pojawić się jeszcze w tym roku, wynika z danych firmy CBRE. GUS podaje, że w Polsce studiuje obecnie 1 200 000 osób, a brak odpowiedniej liczby lokali sprawia, że inwestycje w prywatne akademiki stają się coraz popularniejsze. 77% ankietowanych hotelarzy pozytywnie ocenia tegoroczny sezon wakacyjny, wynika z danych Izby Gospodarczej Hotelarstwa Polskiego. Obłożenie polskich hoteli było jednak gorsze niż rok temu, przez co 3/4 podmiotów biorących udział w badaniu podniosło ceny względem roku poprzedniego. I tym wspomnieniem wakacji kończymy to wydanie podcastu Business Update. Niezmiennie polecamy subskrypcję naszego newslettera na businessupdate.pl. Tam jeszcze więcej informacji, w szczególności wyników danych finansowych i rekomendacji spółek. Za dziś dziękujemy. Do usłyszenia.